Zaczyna się rok wyborów bardzo ważnych dla nas, nie tylko w Polsce, w różnych krajach europejskich te wybory przebiegają w dość dramatyczny sposób, a stawka wyborów, które w Polsce się odbędą, jest szczególnie wysoka. Dotyczy przyszłości naszego kraju, ale także przyszłości w pewnym sensie całego kontynentu, a nawet stosunków transatlantyckich, bo od tego, kto zostanie wybrany prezydentem, zależy, czy będzie Polska sterowała w kierunku trójkąta Moskwa, Berlin, Bruksela, czy bardziej w stronę utrzymania więzi transatlantyckich związanych z paktem NATO i z fundamentem naszego bezpieczeństwa, jakim jest oparcie NATO Stany Zjednoczone. Te kwestie, które poruszam <laughs> tak skrótowo, wymagają oczywiście namysłu, wymagają refleksji szerszej, porównawczej. Nie zawsze mamy na to czas. Bardzo często decydujemy w wyborach nie tylko tych prostych, tych dotyczących codziennych zakupów czy jakichś kwestii błahych, ale także w kwestiach najważniejszych dotyczących spraw tak ważkich jak przyszłość naszej wspólnoty politycznej, decydujemy na podstawie emocji.
Jeżeli interesują Was felietony i analizy historyczne profesora Andrzeja Nowaka, to zachęcamy, żebyście się zapoznali z miesięcznikiem Wpis. Wpis, czyli Wiara, Patriotyzm i Sztuka, jest to miesięcznik, który porusza tematy aktualne, społeczne, polityczne, połączone z głęboką refleksją i wartościami. Jest to miesięcznik wydawany przez wydawnictwo Biały Kruk i publikują w nim także m.in. ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, profesor Wojciech Roszkowski, profesor Wojciech Polak, profesor Grzegorz Kucharczyk czy profesor Jan Żaryn. W miesięczniku Wpis znajdziecie też niebanalne wywiady i odważne opinie i ciekawostki, których gdzie indziej nie znajdziecie. Miesięcznik Wpis to czasopismo bardzo odważne, bojkotowane przez media głównego nurtu i główne kanały dystrybucji. Dlatego zachęcamy Was do tego, abyście skorzystali z prenumeraty. W ten sposób Wpis będzie docierał do Was bezpośrednio do domu. Możecie się również zdecydować na prenumeratę elektroniczną albo na prenumeratę próbną, którą wyślemy do Was całkowicie za darmo. Szczegóły w opisie filmu.
Spraw tak ważkich jak przyszłość naszej wspólnoty politycznej decydujemy na podstawie emocji, rezygnując z używania rozumu. I przede wszystkim w tym kierunku zmierza duża część propagandy emanowanej przez media, zarówno te elektroniczne, związane z telewizjami najsilniej wpływowymi do niedawna, czy z niektórymi portalami internetowymi, które wtłaczają ten sam komunikat ideologiczny: pogardzaj Polską, bój się religii, nienawidź przeszłości, wstydź się bycia Polakiem. To formatowanie mózgów wokół pewnych emocji, nie poddanych już żadnej weryfikacji racjonalnej, jest prawdziwą zarazą, która niszczy nie tylko demokrację, ale niszczy kontakt ludzi z rzeczywistością, bo to, co wyróżnia nas jako gatunek, wyróżniało nas przynajmniej do niedawna, mam nadzieję, że jeszcze jest szansa to uratować, to jest właśnie możliwość korzystania z rozumu, korzystania za pośrednictwem słowa. Bo tak jak mówił jeszcze Arystoteles, definiując istotę naszego gatunku, tę istotę stanowi to właśnie, że potrafimy wypowiadać słowa, bo różni i rozumieć te słowa, bo różni, czy różne raczej gatunki zwierzęce potrafią także porozumiewać się w pewnym sensie, wydawać dźwięki, ale formułowanie własnych myśli w słowach i odbieranie tych myśli ze strony innych w słowach jest sztuką tylko nam jako gatunkowi daną, zabieraną stopniowo właśnie przez tę tendencję do redukowania wszystkiego do najprostszych emocji, odruchów, które mają pozbawić nas rozumu. Bastionem, który broni nas przed popadnięciem w taką degrengoladę umysłową, przed zejściem poniżej poziomu ludzkiego, są książki, są czasopisma, które drukują coś więcej niż reklamy, które prezentują coś więcej niż zestaw nienawistnych najczęściej emocji, bo wokół takich właśnie emocji z reguły koncentruje się ten przekaz, który liczy na największą klikalność, na największą, można tak powiedzieć, podatność mieszkańców sformatowanej emocjonalnie bańki na takie właśnie emocje, negatywne emocje. Otóż, żeby wyjść z tego, trzeba mieć możliwość skonfrontowania emocji z argumentami, z przemyśleniami, które ktoś inny czasem przygotuje, wyłoży w czasopiśmie, w książce, przemyślawszy je wcześniej, bo to właśnie, co ma w sobie słowo pisane, to jest to, że trzeba się dwa razy zastanowić, zanim to słowo przeleje się na papier, wszystko jedno wstukując go klawiaturą do komputera, czy tradycyjnie jeszcze dawniej na maszynie, czy jeszcze ktoś robił to ręcznie, to zawsze ten proces refleksji przed zapisaniem słowa, a jeszcze przed oddaniem go do druku, sprawia, że to słowo jest poddane Największej i najbardziej pożytecznej kontroli rozumu. Nie cenzorskiej, tylko rozumowej, racjonalnej. Tak podnosimy poziom naszego myślenia. I tak możemy podnosić poziom naszego myślenia, jeżeli odbieramy słowo przemyślane. Słowo, które przed trafieniem przed nasze oczy przeszło właśnie tę fazę refleksji autora, zastanowienia się redaktora. I temu właśnie służą pisma, te jeszcze, które trwają, te, których znaczenie doceniają ludzie, ośmielę się tak powiedzieć, najroztropniejsi. Ci, którzy dbają o higienę własnego umysłu i ci, którzy chcą, żeby ich najbliżsi, ich dzieci także nie zagubiły się w tym świecie rozfalowanych emocji. Takich pism jest niestety już coraz mniej. Sam mam zaszczyt należeć do załogi pisma, które od 15 lat prowadzi tę misję. Mam tutaj na myśli miesięcznik Wpis, pisma, które łącząc niezwykle atrakcyjną szatę graficzną, bo to też jest ważne oczywiście, ta strona ilustracyjna, łącząc tę piękną szatę ilustracyjną ze słowem, sprawia, że tysiące, dziesiątki tysięcy odbiorców już od 15 lat mogą spoglądać w przeszłość naszej wspólnoty, zarówno tej węższej polskiej, jak i tej szerszej, którą nazywamy pięknym słowem Christianitas, jak też w sprawy bieżące, teraźniejsze. Z sympatią, ale i ze zrozumieniem, z gotowością, powiedziałbym, mądrzejszego, do mądrzejszego, o może tak bym to ujął, do mądrzejszego bronienia tego, co dla nas najważniejsze, tego, co stanowi o naszej tożsamości, tego, co stanowić będzie o przyszłości naszych dzieci. Gotowością, którą daje nam właśnie argument racjonalny, przemyślany przez autorów, nad którym sami możemy się zastanowić. Warto, jak sądzę, dlatego zadbać o to, by zachować dostęp do takiego słowa, które może pomagać nam rozwijać własną myśl w oparciu o argumenty, które są już przemyślane i które zostawiają miejsce dla naszej dalszej refleksji i prowadzą nas do dobrego działania w życiu obywatelskim, w życiu prywatnym także. Takim pismem, jak powiedziałem, jednym z nielicznych już niestety, jest w tej chwili miesięcznik Wpis, a sądzę, że najlepszą formą zachowania kontaktu z czasopismem tak wartościowym jest prenumerata, dlatego że ten współczesny świat, współczesny rynek, który promuje właśnie tandetę, który promuje ową emocjonalną bańkę, a próbuje zepchnąć na margines myślenie i słowo, racjonalny argument, coraz trudniej jest znaleźć na tym rynku miejsca, gdzie można swobodnie kupować tego rodzaju czasopisma. Dlatego środkiem obrony przed tym chaosem medialnym, przed coraz większymi trudnościami w dostępie do dobrych tytułów jest prenumerata. Dlatego z pełnym przekonaniem zachęcam do tej formuły kontaktu z czasopismem, o którym mówię, z wpisem, i bardzo zachęcić Państwa do lektury kolejnych numerów tego znakomitego czasopisma.
Jeżeli interesują Was felietony i analizy historyczne profesora Andrzeja Nowaka, to zachęcamy, żebyście się zapoznali z miesięcznikiem Wpis. Wpis, czyli Wiara, Patriotyzm i Sztuka, jest to miesięcznik, który porusza tematy aktualne, społeczne, polityczne, połączone z głęboką refleksją i wartościami. Jest to miesięcznik wydawany przez wydawnictwo Biały Kruk i publikują w nim także m.in. ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, profesor Wojciech Roszkowski, profesor Wojciech Polak, profesor Grzegorz Kucharczyk czy profesor Jan Żaryn. W miesięczniku Wpis znajdziecie też niebanalne wywiady i odważne opinie i ciekawostki, których gdzie indziej nie znajdziecie. Miesięcznik Wpis to czasopismo bardzo odważne, bojkotowane przez media głównego nurtu i główne kanały dystrybucji. Dlatego zachęcamy Was do tego, abyście skorzystali z prenumeraty. W ten sposób Wpis będzie docierał do Was bezpośrednio do domu. Możecie się również zdecydować na prenumeratę elektroniczną albo na prenumeratę próbną, którą wyślemy do Was całkowicie za darmo. Szczegóły w opisie filmu.